Dzień dobry, dzień dobry, moje drogie widzę, słyszę tu... Uj, kurde, czekaj, bo ja to montuję. E, chociaż... Nie no, zawsze mogę nie zmontować. Dzień dobry.
Kolorowy i
Hello there.
Dzień dobry, zawsze mogę nie zmontować i...
młoteczki,
i...
chomiczki, świnki morskie,
Bo wymyślić, że nie mam czasu, albo ciepło jest zamontowanie, komputer mi się grzeje i... E,
druciki. No, yy, tak, dzień dobry.
Good morning.
tak. Ja naprawdę w końcu przestanę nagrywać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No. <clears throat>
dziewiąty lipiec, dziewięć lipca dzisiaj, jakby ktoś nie wiedział w kalendarzu, jakby ktoś zaspał yy, i o godzinie szesnastej jeszcze nie wiedział, jaki mamy dzień, to mamy dziewiątego lipca.
dziewiątego lipca?
dziewiąty lipiec. Jakoś tak.
No shit, Sherlock.
No tak, no jakby nie było.
sto dziewięćdziesiąty dzień roku. I do Sylwestra zostało już tylko sto siedemdziesiąt pięć dni.
Tak, bo już jesteśmy za połową roku w ogóle. A teraz jeszcze mam taką ciekawostkę dla ciebie, bo w sumie zapomniałem na swoich odcinkach powiedzieć.
No tak. No.
E, aktualnie od kilku dni bliżej nam do dwa tysiące pięćdziesiątego niż do dwutysięcznego.
Mhm. Tak. Dokładnie tak. Też widziałem tę ciekawostkę.
<laughs>
Tak. Więc no.
To jest wstrząsające.
Mhm.
No ale jest jak jest. Kto ma imieniny?
No jest jak jest. Kto ma imieniny? Imieniny ma, dzisiaj obchodzi Adolfina, Adrian, Adrianna, pozdrawiamy Ada, Aleksander, Anatola, Anatolia, Antoni, Augustyn, Barbara, Brekcjusz,
Ja pierdzielę.
Cyryl, Florianna, tak, Florianna, Hadrian, także nie Hodor, Hadriana, Heloiza, Ifigenia, <laughs>
Cyryl. Eee. Nie, no powiem ci, że... Ale ten jest ten...
Jan, Joanna, Kornel, Korneli, Korneliusz, Łucja, Lucja, Mikołaj, Róża, Sylwia, Teodoryk, Weronika, Wszebąd, <laughs> Zenon i Zenona.
Człowieku, dzisiaj mamy jakiegoś Aragorna, mamy jakiegoś zderzacza hadronów. Co to w ogóle jest?
Dziewięć lipiec. <laughs>
dziewiąty lipiec?
No.
Czy ktoś się z widzów Coolphone'a urodził dziewiątego lipca? To powiem ci, że musisz być odjechany koleś. Albo kolesiuwa.
Oczywiście no parę osób się urodziło w sumie dzisiaj, no to... To tam...
Ale mówię, czy któryś z widzów.
O.
A kto się urodził? A kto się...
Słuchaj, nie, kto, kto wie, a może mnie akurat Tom Hanks ogląda.
A on się urodził dziewiątego lipca.
Kto?
Tom Hanks.
A Tom Hanks, dobra, bo tak nie...
No tak, no ja po polskiemu czytam, tak?
No, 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 ale tak.
To, to jest polski kanał.
Tak, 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 tak.
No, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku się urodził Tom Hanks, no. No i może mnie ogląda.
No.
Kto wie?
No, ja jestem prawie pewien, że on cię ogląda.
Ewentualnie, no, pięć lat starszy, bo w pięćdziesiątym pierwszym roku Chris Cooper na przykład, nie?
Kto?
Chris Cooper.
A kto to jest Chris?
Też aktor.
Nie kojarzę Chrisa Coopera. Aż se...
Ja byś sobie go wygooglał i zobaczysz, to go kojarzysz.
Chris Cooper. A, dobra, to tak.
No. No.
Dam tak. Tak, ale, ale to z American Beauty go głównie.
No. Aha. Wiem, że go po prostu kojarzę, nie? Więc może mnie, też może mnie ogląda.
American Beauty to jest dopiero poroniony film.
No chyba, że ewentualnie ktoś z polskiej sceny yy, mnie ogląda, yy, bo też może być. Yy, wiesz, no jednak odcinki rozrywkowe, więc jakiś kabareciarz może mnie oglądać, nie? Na przykład taki członek kabaretu Elita, Jerzy Skoczylas na przykład, nie? No, kto wie? Też może mnie ogląda.
Jerzy Skoczylas.
W czterdziestym ósmym roku się urodził z kolei.
Dobra, już tak, już, już kojarzę.
No. Też ma dzisiaj urodziny, może mnie oglądać, no.
Z całą pewnością. Znaczy ja w ogóle byłbym zaskoczony, gdyby nie.
<laughs> No. No.
Z całą pewnością tak jest. Ja jestem sto procent pewien.
No. No, no kolejny już pewnie nie, bo, bo, bo się mu zemrzyło, to on już nie ma. Chociaż cholera wie, jak ma zasięg gdzieś tam w grobie, ma jakieś fifi, to może, może ogląda mnie Bon Scott na przykład. Członek zespołu A C D C, wokalista.
Bon Scott.
Wokalista zespołu A C D C.
Aha, ale to już, no, to, to już dawno nieżyjący.
No, no, no.
I to bardzo, bardzo dawno już nieżyjący.
Bardzo dawno, no, rok wcześniej umrzył niż ja się urodziłem, także no tak, tak, ale no, no,
Tak, tak. Ale to on śpiewał między innymi Back in Black!
no.
No.
Więc, więc może akurat ktoś z tych, wiesz, poprzednio wymienionych mnie ogląda, no, tych żyjących i może akurat jest moim widzem i napisze. A to by się zdziwił, jak Tom Hanks nagle pisze, no hello, <laughs> I, I, I look on you. <laughs> Tak, ja i mój English, wiem.
Zaraz założę specjalnie, tak.
<laughs> Czuję, że ty nie będziesz pierwszym, nie? <laughs> Ja, tak, tak. No.
Ktoś się jeszcze urodził? No bo ja czekam, czekam.
I tak, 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 jeszcze jeden się o, o, człowiek urodził, ale to już się dawno urodził i już, ono, no już, już, już wiadomo, że się od, odrodził.
A kto się dziewiątego lipca urodził?
I tak właściwie y, nie zwróciłbym na niego jakoś specjalnie uwagi, ale nazwisko tak mi się skojarzyło z silnikami, chociaż kompletnie nie z silnikami, nie mam z kogoś wspólnego. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku urodził się Jacob Perkins. No i to nazwisko Perkins, to myślę, no są te silniki Perkinsa w traktorach szczególnie, myślę, może, może akurat, może akurat, z ciekawości, nie?
Jacob.
Może to akurat ten, nie?
Mhm.
No nie ten, chociaż no, fizyk, wynalazca, inżynier y, amerykański.
Ha, amerykański?
E, amerykański. Natomiast e, wziąłem go z tego względu, że e, no się okazuje, że jest uważany za jednego z prekursorów chłodnictwa. E, no...
Chłodnictwa, w sensie to, to przez niego dzisiaj kaszlę?
No, w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku opatentował pomysł urządzenia chłodniczego, które wykorzystując zjawisko odparowania umożliwiało chłodzenie lub zamrażanie. Czynnikiem chłodniczym miał być etyl etylowy. Więc no taki, taki, no...
Czyli... Czyli to przez niego dzisiaj kaszlę, bo mam bo za dużo klimatyzacji po prostu, no.
Tak, myślę, że, że dzięki niemu teraz mamy klimę i lodówki, no. No.
Pierdzielony. Ja podaję go do sądu.
Hmm? No. Staraj się szybko, zanim jeszcze, póki jeszcze nie żyje, bo jak...
Zdecydowanie.
<laughs>
Zanim jeszcze nie żyje. <laughs> Czekaj.
Tak, zanim jeszcze nie żyje, to się, to się spręży, bo to wiesz, jak stanie potem jako zombie, to już ci nic nie pomoże, nie?
A, a propos, a, czytam znowu sobie, wróciłem do książki jednej. Ale to, bo, no, to tam też zombiaki występują.
Mhm.
Ale jak coś, to polecam zdecydowanie Brandona Mulla i Baśniobór.
Aha.
Kurna, zajebista książka. Dlaczego ja za dzieciaka tego nie czytałem? Może dlatego, że było napisane, jak już nie byłem dzieciakiem. Ale tak, polecam.
Mhm.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Nie znasz pewnie, nie słyszałeś o czymś takim, nie?
Nie. Nie. Absolutnie.
Ale ty generalnie czytasz książki.
Nie.
Rozumiem. Przeczytałeś w swoim życiu dwie książki. Co to było?
Nie no, niegdyś...
Poczytaj mi, mamo?
Moja ulubiona lektura to był Division trzysta trzy, był bardzo krótki. <laughs>
<laughs> To, no to chyba Kamizelka jeszcze, jeszcze bardziej ulubiona.
Nie znam.
No, Kamizelka to jest w ogóle najkrótsza z lektur.
Aha, nie znam w ogóle.
No to już poznałeś.
Aha. No, y, nie no, niegdyś czytałem, dużo czytałem i, i, i lubiłem czytać, ale potem jakoś tak zaczęło brakować czasu i, a teraz to już w ogóle brak mi czasu na czytanie i...
Prawda. Znaczy, wiesz co, wychodzę z założenia troszeczkę, że to nie jest kwestia braku czasu do końca, tylko kwestia innych zainteresowań, bo czasu mam, masz tyle samo, tylko nie wiem, na przykład rezygnując z robienia czegoś z Arduino, mógłbyś poczytać.
Mhm. Tak, po prostu musiałbym, wiesz, tak samo jest u mnie, to, to samo jest ten sam problem z oglądaniem seriali na przykład, nie?
Czyli
Że y, bywa tak, że ja wieczorem mam czas, że na przykład jestem w stanie trzy odcinki serialu obejrzeć, ale potem może być tak, że ja przez miesiąc w ogóle nie włączę T V-ka, nie? To, to jest u mnie częstym zabiegiem.
no bo po prostu in, zmieniasz priorytety.
Częstym, częstym zabiegiem, nie? I to samo by było z książką, nie? Że ja bym, wiesz, mógłbym w jeden wieczór siąść, przeczytać pół książki nawet, e, ale potem bym do niej nie usiadł przez miesiąc. I ja bym kompletnie zapomniał, o co w niej było, o co w niej chodziło i potem znowu się wgryźć w to No, lipka trochę, nie?
Mhm.
I, i przez to, tak.
No tak. Znaczy, tak jak mówię, no po prostu trzeba zmienić priorytety w życiu. W sensie...
Tak, tak, musiałem po prostu sobie powiedzieć, że okej, godzinę czytania dziennie lub chociaż co dwa dni i, i wtedy, wtedy by to miało sens, nie?
Mhm.
Także, no, no,
Też nie dojechałeś? Oj, oj. Ten ostatni skok jest popar- popaprany, co?
no, tak trochę.
Nie jechałeś w ogóle? A, no bo tak...
Jechałem, no ale nie, nie dojechałem, po prostu tak, no, tak, no.
No to, no to, to dobrze. Znaczy nie, to niedobrze, bo, bo
To nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
no, entertainment powinien być tutaj, wiesz, dwu, dwu, dwutorowy, nie?
Mhm. To nie ma tak, że dobrze czy niedobrze.
Wielu ludzi pyta mnie o to samo.
<laughs> A widzia, widziałeś w ogóle ten?
Skąd czerpiesz tę radość?
To, to z jakimś K F C-ku było, czy jakimś innym McDrive'ie? Jak właśnie lektor praco- pracował na tym, na, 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 na kasie.
Nie.
Właśnie było to. Nie ma tak, że dobrze, czy to niedobrze. I goście myśleli przy, przy składaniu zamówienia, że to jakiś bot, nie? No a potem <laughs> przy do płacenia gość otwiera okienko i tym samym głosem zaczyna mówić, nie? <laughs>
Ja za to słyszałem lektora, jeżeli chodzi o sklepy i kasy, to wiesz, no reklamę Lidl od tyłu to deal, a Biedronka od tyłu jest <clears throat> jebana. <clears throat>
Ej, to w ogóle nie wiem, czy widziałeś ten, był jakiś wpis na, na grupie Lidla, czy tam na stronie Lidla, coś takiego, nie? Jakimś fanpage'u, nie? Jakiś admin wstawił, nie?
No.
Że yy, przychodzę rano do sklepu, a tam wszystkie alejki zastawione paletami, że się przejść nie da, nie? I w tym momencie się obudziłem. <laughs>
Aha, tak, no tak, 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 bo dobra, bo to mhm.
Tak, tak.
Bo to w Biedronce tak, tak jest.
No.
Ale fakt, to fakt jest, ja na przykład ostatnio nie lubię kupować w Biedronce, no po prostu no nie lubię.
Tak. <laughs> Mhm. Nie wiem, może Biedronka prowadzi jakiś, jakiś kurs, nie kurs, konkurs na e, no bardziej zatłoczoną.
Najbardziej zapieprzony sklep?
Tak, nie wiem, <laughs> jakiś, jakiś może ranking mają, kto jakoś tam premię z tego potem mają, kto więcej palet nastawi na środku, nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs>
Znaczy mi się wydaje po prostu, że oni mają takie, takie zejście towaru, że a za małe magazyny, że no muszą gdzieś to umieszczać.
Hmm. Za mało pracowników przede wszystkim.
Mhm.
No.
To już inna sprawa. Ale jestem zdziwiony, że ludzie nie chcą pracować w Biedronkach. Bo na, na ten moment tam jak patrzyłem, to średnie wynagrodzenie w Biedronce to jest siedem tysięcy sześćset, bo tak ostatnio sprawdzałem, gdy mieliśmy dyskusję.
Mm, tak, tylko że no zapierdziel, pretensje ludzi. Bo ja w ogóle praca na kasach to jest mega wyzwanie, nie?
No to prawda. Mhm.
Nie mam wątpliwości, chociaż nigdy nie pracowałem i zawsze się staram być dla wszystkich pracownic Biedronki bardzo, czy tam pracowników bardzo miły.
Ja również. Ale no, wiesz, że to są ludzie, bo oni mają pieniądze, to oni są w sklepie najważniejsi. A nie jakiś byle robol, tak.
Szczególnie jak do Biedronki chodzą.
<laughs> Szczególnie, żebyś kurwa wiedział, nie?
Tak, tak.
No.
Reszty nie trzeba, ale to był jeden grosz. No i mówię właśnie, że nie trzeba, nie?
No. <laughs> To gdzieś tam z jakichś, e, też czytałem jakichś, e, no takich historyjek różnych, nie? E, że, że no jakaś tam młoda dziewczyna pracowała tam w jakimś właśnie sklepie na kasie i przychodził bardzo często jakiś tam taki starszy gość, taki, tak powiem, średnio zadbany, to może nie żulik, ale taki średnio zadbany.
Mhm.
No ewidentnie widać było, nie, że tam, wiesz, tutaj kasjerki zagaduje i tak dalej, no co, młoda, ładna dziewczyna to zagaduje, nie? I, i coś tam raz właśnie, że yy, było, że się go zapytała, czy może by mu winna grosik na cogoś, kurwa, z tekstem to, że mi się nie podoba, to nie znaczy, że się będę sponsorował, coś takiego, nie?
No. A może żartował, bo wiesz, no.
Cholera wie, cholera wie.
Znam bardzo dużo starszych osób, które mają takie poczucie humoru. Swoją drogą, nie wiem, czy ci kiedykolwiek opowiadałem, ale na pewno widzom nie opowiadałem, że jedna z najmilszych sytuacji, a zarazem, że zakręciła mi się naprawdę łza wokół, a propos starszych ludzi.
No.
My mamy takiego na starym mieszkaniu, z którego się wyprowadziliśmy, obok mieszkał taki pan Janek.
Mhm. No.
Starszy facet, który samotny już, bo żona mu zmarła. Syn tam nie bardzo, z tego co wiem, się nim interesuje. No, no nieistotne, zresztą nie, nie, nikogo, nikogo nie oceniam, prawda, bo to układy są różne.
Mhm, mhm.
Natomiast no, myśmy mu zawsze pomagali, jak tylko była okazja, wiesz, on zresztą też jak była, nie wiem, nie było nas w domu, to nam paczkę odbierał i potem do niego przychodziliśmy.
Mhm.
No taki fajny układ. I pan Janek, jak wyjeżdżaliśmy stamtąd, no poszliśmy się oczywiście pożegnać, że no już stąd wyjeżdżamy, ale będziemy go odwiedzać, bo, no bo, bo bywamy w tych okolicach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To y, normalnie mu stanęły łzy w oczach i powiedział, wszyscy, których kocham, odchodzą. I ja człowieku, no nie, po, po pierwsze, że sąsiad powiedział ci, że cię kocha, to już jest, wiesz, takie piękne, a z drugiej strony, no kurwa, mi się tak przykro zrobiło, że to jest straszne, nie?
Mhm. No.
Łzawa historyjka, co?
Mhm.
Trochę. No ale, ale tak było, no i powiem ci szczerze, że...
Mhm. To, to żeby się za, widzowie za bardzo nie popłakali, to, to ja pójdę jakąś ciekawostką na przykład.
Mhm.
Yy, na przykład takie, takie, w sumie to chyba jakieś tam święto, czy tam wspomnienie w kościele katolickim. E, dzisiaj swoje święto obchodzą błogosławione dziewice z Orange.
<laughs> No biorąc pod uwagę moje historyjki z Orange'em, to powiem ci, że niektóre z nich to mogą być dziewice, ale nie błogosławione na pewno.
Tak, mi się okazuje, że o, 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 Orange to jest yy, miasto na południu Francji.
Okej.
<laughs> No i te błogosławione męczennice dziewice z Orange to była grupa francuskich zakonnic właśnie.
A Orange przypadkiem nie jest francuską firmą ogólnie?
<laughs> No jest francuską firmą i podejrzewam, że wywodzi się z miejscowości Orange.
Okej.
<laughs> No. <laughs>
Ale no to tak. Tak. <laughs> No pasu... No tak, poza tymi błogosławionymi to...
Tak, właściwie to pytanie, czy właśnie tak, czy to dziewice, czy bardziej męczennice, nie? No. <laughs>
No niektóre tam są za karę, to na pewno. To, to, to ja, ja jestem sto procent pewien, że one przymuszają je do roboty, bo...
No.
Och, no, ale dobra, no już, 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 już.
Tak.
Ja już, już mam, już mi wszystko działa, więc tfu, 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 więc...
Aha, aha. Mhm.
<laughs> Ale do tej pory się nie odezwali, żebym przeniósł do nich numer.
Oby, oby. Mhm.
Nieważne, no, <laughs> mimo że to ja prosiłem, żeby się odezwali, no ale się tam przeniosłem się gdzie indziej.
Mm. W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku na wieży zygmuntowskiej katedry wawelskiej został zawieszony dzwon Zygmunt.
No proszę. A
czterysta ponad lat. Nie, pięćset ponad lat, co ja gadam.
no to właśnie czterysta lat później nawet jeszcze nie wiedzieli, że będzie najgorętszy dzień w, w historii, no. Hmm. Bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym był właśnie najgorętszy dzień w historii Polski.
No.
Znaczy zanotowanych temperatur.
Mm, no tak, no tak, no tak.
Tam wiesz, no, wcześniej to nikt termometrów nie miał, nie?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku była premiera gry, komputer gry komputerowej Donkey Kong.
Ciekawe. O kurna, klasyk.
Mm, klasyk, no.
I to taki już, u, klasyk klasyków.
No.
Nigdy nie przepadałem akurat. Po prostu inne gry retro, znaczy retro, no wtedy to jeszcze nie były retro, kurna, jak ja w nie grałem.
Mhm. No. Ale grywałem też Donkey Konga, to prawda.
Też grywałem, ale to...
No ale, ale nie był, nie był to taki mój mm, no, ulubieńszy.
Ja zdecydowanie byłem Mario Brosowy i Tetrisowy.
Jednak... A, to nie, to ja bardziej Moon Patrol, Joust, Tetris też, no.
Moon Patrol?
Mhm.
Nie kojarzę.
Kolejny, co nie kojarzę Moon Patrola. Jak się takim jeździło, takim ala czołgiem po księżycu i się tam...
Nie...
No, takie.
Strzelało się do... Aha, dobra, wiem. To, a to nie jest ten Spe...
No, trzeba było się, bo...
tak, Space Invaders taki trochę.
Nie, nie, bo jechało się w bok. To, to nie tak, że się leciało, tylko jechało się w bok i trzeba było skałki przeskakiwać i ewentualnie uginać się na kółkach, schylać się tak jakby i się strzelało do takich różnych wieżyczek, takich, ta, taka prosta zręcznościóweczka, nie? Znaczy się prosta.
Okej, to, to...
<laughs> Jak na tamte czasy prosta, bo teraz sobie powiedziałeś, że to jest jakaś hardkorowa gra, nie?
Znaczy no przy Dark Soulsach wszelkich to umówmy się, że...
<laughs>
Heed my words.
I am Malenia, Blade of Miquella.
No ale Dark Soulsy są tylko po to, żeby się schematów nauczyć, to nic więcej.
Znaczy ja nie rozumiem, po co ludzie sobie to robią, nie? Po, po, po co sobie <laughs> utrudniać życie?
Brakuje ludziom wyzwań, no.
Ewidentnie. Nie, to nie mój typ gry.
E, tak.
Zdecydowanie.
I na koniec taka jeszcze całkiem inna ciekawostka, bo to znaczy jeszcze mam dwie, ale to już nie, nie zdążę. E, ale jedna tak mnie taka, taka trochę wow dla mnie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Lituya Bay na Alasce wystąpiło największe odnotowane tsunami. Fala powstała w wyniku osunięcia ziemi do zatoki i osiągnęła wysokość, uwaga, pięćset dwadzieścia cztery metry.
Pierdziukana.
Pół kilometra fali.
Swoją drogą budują budynek, który będzie miał kilometr. Nie wiem, czy słyszałeś.
Mm, no.
Wysokości. Ja pierdzielę. Ale no półkilometrowa fala. No powiem ci, posurfowałoby się. <laughs>
<laughs> Oj tak, oj tak. To tyle na dziś. Na razie pa.
No pa.